Pamiętacie tę teorię, że Eddie ze Stranger Things powróci w piątym sezonie jako wielki antropomorficzny nietoperz, bo pod koniec czwartego sezonu zginął po ugryzieniach tychże nietoperzy z drugiego wymiaru? No tylko że istnieje taka osoba, która nie zginęła od tych ugryzień. Oczywiście mowa o Steve'ie. I tak jak ja naprawdę byłam fanką teorii o Eddiem, tak teoria o Steve'ie jest <laughs> jeszcze lepsza. Bo mimo sympatii do Ediego poznaliśmy go dopiero w czwartym sezonie, a Steve jest z nami od samego początku i jeżeli jego spotkałoby coś takiego, nie chcę nawet myśleć o tym, jakie emocje to wywoła. Pamiętajmy, że taka przemiana człowieka w jakiegoś zmutowanego nietoperza nie trwałaby trzech sekund. To byłby proces, który mógłby zostać zauważony już na jego wczesnym etapie. I teraz myśląc sobie o zwiastunach piątego sezonu i na przykład o takiej scenie, kiedy Dustin płacze i przytula Steve'a tak mocno i chciałoby się właśnie myśleć, że dzieje się coś złego. Albo już się stało, albo może właśnie trwa. Za dwa tygodnie będziemy już wiedzieć przynajmniej połowę.